Cześć. W tym akwarium pływają ryby, których nigdy nie kupowałem. I nie chodzi o konkretne egzemplarze, które na przykład urodziły się w tym akwarium. Chodzi o, najkrócej mówiąc, geny. Ale po kolei. Mamy trzy przykłady. Pierwszy to ryby, które są tutaj w tym akwarium od początku jego istnienia, czyli zbrojniki, a konkretnie L144, czyli ancistrusy. Kupiłem 4 sztuki od hodowcy z Poznania. 4 małe sztuki miały po mniej więcej 2-3 cm. Zdarzyło się tak, trafiło się tak, że były dwa samce i dwie samice, jak się okazało po pewnym czasie. Wszystkie z długą płetwą, wszystkie weloniaste, bo takie miały być, bo takie mi się podobają. Znaczy podobają mi się wszystkie zbrojniki, ale akurat chciałem mieć takie. Po pewnym czasie doszło do tarła i zaczęły pływać młode. Co się okazało? Jak już podrosły, okazało się, że część jest weloniasta, ale mniejsza część, bo większa część to są po prostu zbrojniki L144 ze zwykłą płetwą, nie weloniaste. Te bardziej pomarańczowe, nazwijmy to <laughs> tutaj widoczne na tym filmie. One wszystkie, ja tych ryb nie kupowałem, one się urodziły wszystkie tutaj. Mało tego, przy którymś tam kolejnym tarle z pary tych jasnych zbrojników, tych żółtych czy złotych, zależy jak to tam nazwać, urodziły się trzy ciemne. Jeden taki trochę łaciaty, trochę ciemnych, trochę jaśniejszych plamek ma i dwa takie zdecydowanie ciemniejsze. Idziemy dalej. Kupiłem gupiki. Cel był taki, że chcę sprawdzić, jak to wygląda sprawa z tą śmiertelnością gupików z importu. Kupiłem normalnie w sklepie akwarystycznym, wybrałem sobie same niebieskie sztuki, samice i samce. Wszystkie z niebieskimi ogonami.
Co się okazało? Po pewnym czasie okazało się przede wszystkim, że wcale nie są aż tak trudne w hodowli te importowane gupiki, a zwłaszcza już te, które się rodzą tu w tej wodzie, która jest w akwarium, czyli w zależności kto co tam ma, czyli RO, czy tam kran, czy cokolwiek, czy jakaś tam mieszanka. Więc wcale nie jest to aż takie trudne i aż taka śmiertelność, no ale nie o tym teraz, nie na ten temat jest ten film, więc nie mieszajmy. No i po pewnym czasie okociły mi się te gupiki. I co się okazało? Część się urodziła z niebieskimi ogonami, część się urodziła taka trochę pomieszana, ale jak widzicie, znaczna część urodziła się z pięknymi, czerwonymi ogonami. Nigdy takich gupików nie kupowałem. No to jakby tego było mało, mamy trzeci przykład. Jakiś czas temu zachciało mi się mieć mieczyki. No więc kupiłem mieczyki, dwie samice i samca. Wszystkie czerwone, bez czarnych płetw i właśnie w odmianie mieczyk Hellera czerwony. Nie zielony, nie żaden inny, nie z jakimiś tam innego koloru płetwami. Wszystkie jak najbardziej czerwone, bez żadnej nawet plamki czarnej. Wybierałem, żeby były w pełni czerwone. No i po pewnym czasie mieczyki mi się rozmnożyły. Jak widzicie, pływa ich tutaj już nie wiem ile, ale z tych trzech zrobiło się pewnie koło 15, nie wiem, może 20 nawet. No pozostałe zostały zwyczajnie zjedzone, ale te, co przetrwały, to pływają. Tylko zwróćcie uwagę, że pływają czerwone i pływają czerwone z czarnymi płetwami. A jak się dobrze przyjrzycie, no ponieważ mój sprzęt nagrywający to tak średnio pozwala, żeby aż takie szczegóły uchwycić, ale uwierzcie mi na słowo, pływa tutaj też jeden mieczyk wyraźnie skręcający w stronę mieczyka zielonego. On nie jest całkiem zielony, tak jak wygląda ta odmiana, ten gatunek, ale wyraźnie widać, że jest pomieszany z mieczykiem zielonym. No to mamy trzy przykłady w jednym akwarium w stosunkowo krótkim czasie. O czym to świadczy? To jest oczywiście normalne. To żadne cuda się tutaj nie dzieją. Świadczy to po prostu o tym, że kupując oczami jakąś tam rybę w sklepie akwarystycznym, możemy się zdziwić, co się urodzi, jeżeli dojdzie do rozmnożenia tej ryby. Ponieważ gdzieś tam dziadek, pradziadek, ciocia była po prostu inna. Być może miała czarne płetwy, być może była pomieszana na przykład z mieczykiem zielonym albo z jakimś gupikiem czerwonym.
W ogóle ta, już jeśli chodzi o zbrojniki, ta długa płetwa, no to też jest no, sztuczny wytwór człowieka poprzez selekcję, poprzez krzyżowanie ze sobą ryb posiadających właśnie te pożądane cechy, czyli w tym przypadku długą płetwę. Więc można to oczywiście wyprowadzić, można poprzez selekcję uzyskać ryby, które mają cechy przez nas pożądane, czyli krzyżujemy mieczyka czerwonego z mieczykiem czerwonym, a te z czarnymi płetwami albo komuś oddajemy, sprzedajemy, cokolwiek. Podobnie ze zbrojnikami zostawiamy do dalszej hodowli, do dalszego rozrodu mieczyki, zbrojniki, na przykład weloniaste. Gupiki zostawiamy tylko te z czerwonym ogonem. Po iluś tam próbach, w którymś pokoleniu uda nam się wyprowadzić czystą linię, taką, jaką chcemy mieć. Ale trzeba się w to pobawić. Jeżeli komuś nie zależy na takiej zabawie, a mnie nie zależało, to dzieją się właśnie takie ciekawostki. Po prostu natura jest silniejsza. To, co jest zakodowane w genach, wychodzi przy kolejnych pokoleniach, przy rozmnażaniu tych ryb i możemy pójść w stronę selekcji, ale to potrwa. Więc można się zdziwić, kupując rybę w sklepie, przynosząc do domu, bo taka nam się podoba i chcemy, żeby się rozmnożyła, bo będą takie same. Otóż nie, nie zawsze będą takie same. Taka ciekawostka, chociaż jest to w prosty sposób wytłumaczalne. Trzymajcie się. Dzięki, cześć.